Muszę tylko złapać oddech. To miejsce, Kitież, Jacob. Nieśmiertelni. Jestem w biegu tak długo, że nie zatrzymałam się nawet, aby pomyśleć, czy wszystko to jest prawdziwe. Część mnie nie może w to uwierzyć. Ale wiem, że Jacob mówił prawdę. Artefakt, który uczynił go tym, kim jest, kryje się tutaj. Znajdę go przed trójcą. Żałuję tylko, że ojciec nie żyje, abym mogła podzielić się z nim odkryciem.
Niesamowite. Jacob, wchodzę. Czego mogę się tam spodziewać?
Moi ludzie nie byli tam, odkąd zamknęliśmy wejście. Wieki temu. Ale powinno być bezpiecznie. Przynajmniej dopóki nie miniesz planetarium.
To była część obserwatorium?
Zbudowane przez astronomów, nim nieśmiertelni pogrzebali stare miasto. Musisz użyć go, aby otworzyć wejście do Kitieżu.
To jest niesamowite. Zobaczmy, jak to działa. Mongołowie zniszczyli wszystko, również miasto. Wszystko zostało pogrzebane pod lodem. Ludzie Jacoba wyprzedzali swoje czasy. Uważaj, gdzie stajesz, Laro.
Cierpliwości, Laro. Teraz. Księga. Opisano tu zaawansowane techniki łucznicze opracowane w Bizancjum. Dzwony. Stare miasto jest blisko.
Lara, jesteśmy na górze, nad lodowcem.
Widzicie trójcę?
Tak, zaczynają operację.
Wchodzę do starego miasta. Słuchaj, Sofia, nie atakujcie zbyt szybko.
Poczekamy trochę. Wkrótce znów się z tobą skontaktuję.
Myślałem, że umarłem. Pochłonęło mnie zimno i zasłabłem, mimo widoku ludzi proroka, którzy rozbili obóz na grzbiecie dziwnej, zielonej doliny. Stawiając krok za krokiem, ściskając miecz w dłoni, szedłem dalej.
Miałem zamiar zaatakować z okrzykiem wojennym na spiekłych ustach, ale straciłem przytomność, wpadając prosto w ręce heretyków. Wiedzą, kim jestem. Spodziewali się trójcy. Nie mają dużo, ale wykarmili mnie i ogrzali, stawiając mnie na nogi. Prorok rzekł, że mogę odejść w każdej chwili, ale zabrali mą broń. Nawet uzbrojony, nie wiem, czy zdołałbym go zabić. Zawiodłem zakon. Zawiodłem samego siebie. Ale żyję.
Όρθιοι, οι αρχαίοι εχθροί μας επέστρεψαν. Έχουν όπλα που δεν έχουμε ξαναδεί ομοιά τους. Όμως εσείς φοράτε την πανοπλία της πίστης και όταν πέσετε θα σηκωθείτε ξανά. Θα τους σκοτώσετε όλους. Η πηγή δεν θα μετακινηθεί. Θα υπακούσετε τη διαταγή του προφήτη. Θα έρθουν από τον πάγο από ψηλά. Βαδίζουνε προς την καρδιά της πόλης. Εκεί θα συναντήσουμε τους εισβολείς και θα βάψουμε την πόλη με το αίμα των αιρετικών. Τώρα, κρυφτείτε! Είστε οι υπερασπιστές αυτής της πόλης, αλλά και της πηγής. Όποιος ζείτε νικητές, δεν θα πέσει.
Οι θεϊκή πηγή είναι ο άξονας του κόσμου. Τα πάντα περιστρέφονται γύρω από αυτήν. Εμείς είμαστε οι ιεροί της φρουροί.
Pełno ich tu.
Προστατεύουμε για 1000 χρόνια και θα την προστατεύουμε για 10.000 ακόμη χρόνια. Εγκαταλείψαμε την παλιά μας ζωή για να σταθούμε φρουροί κατά των εχθρών της πηγής μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Μετατραπήκαμε
Zostawię te zapiski na wypadek, gdyby ktoś dotarł tu moim śladem. Jestem ranny poważniej niż sądziłem. Rany się nie zagoją. Dziś w nocy podejmę ostatnią próbę wydostania się z tego lodowego grobowca, ale wątpię, by starczyło mi sił. Boskie źródło jest tutaj, na szczycie najwyższej wieży. Nie jestem jednak w stanie tam dotrzeć. Korzystając z mocy źródła, prorok powołał do życia nieśmiertelnych, armię niepowstrzymanych upiorów i demonów, których nie sposób zabić. To drwina z całego boskiego stworzenia. Te nieludzkie istoty zmiażdżą każdą armię, która stanie na ich drodze. Uczą się z każdą śmiercią i każdym odrodzeniem. Dostosowują się. Gdyby Trójcy udało się zawładnąć tym artefaktem, obawiam się, że nasze uczynki nie byłyby wcale lepsze. Najlepiej byłoby chyba, żeby nikt go nigdy nie odnalazł.
σε όπλα, τα οποία χειρίζεται ο δημιουργός. Θα βαδίσουμε και θα κατατροπώσουμε τους εχθρούς μας.
Szlag!
Προς τη νίκη! Πάνω μου! Προσοχή!
Ο εχθρός!
Στα όπλα! Έφοδος! Ακριβώς πίσω! Επίθεση!
Εκεί! Έφοδος! Εκεί είναι! Σκοτώστε την! Έφοδος! Εισβολέας! Εκεί είναι! Σκοτώστε την!
Ο εχθρός!
Generale, zauważyliśmy w nocy coś dziwnego. Nasz obóz jest nad miastem Kitież i widzieliśmy przygotowania do najazdu. Nadal sądzą, że zaatakujemy z góry i nie spodziewają się natarcia od strony przełęczy w odległej części doliny. Śpieszę jednak przekazać, że w wieży w środku miasta przygotowali dla nas coś osobliwego. Widzieliśmy, jak setki uzbrojonych żołnierzy wchodziły na wieżę, a potem na niebie rozbłysło światło. Usłyszeliśmy dźwięk mrożący krew w żyłach. Brzmiało to jak wycie armii wygłodniałych upiorów. Potem żołnierze zeszli na dół. Nie wiem, co takiego jest na szczycie tej wieży. Myśleliśmy, że skarbiec, ale zdaje się, że to coś zupełnie innego.
Zaryglowaliśmy drzwi, by nikt nie mógł się tu dostać. Nadciągają jeźdźcy, a ja muszę zapewnić tym ludziom bezpieczeństwo. Matki z dziećmi, starzy ludzie, jak ja. Oni nie mogą walczyć. Mam wystarczające zapasy żywności i wody, żeby przeżyć ten najazd. Jeśli Atanatoi odniosą porażkę i wróg przystąpi do oblężenia, zginiemy. Gdyby tak się stało, mamy dość wilczych jagód, by nasze dzieci mogły odejść w spokoju. Módlmy się, by do tego nie doszło.
To wygląda wyjątkowo dziwnie. Widać tu akcenty scytyjskie, ale wygląda to jak... Nie, to niemożliwe.
Lara! Lada chwila przebiją się przez lód.
Powstrzymacie ich?
Możemy najwyżej ich opóźnić. Zobaczymy się po drugiej stronie.
Komnata dusz. Boskie źródło musi tam być. Wygląda na to, że droga do centrum miasta jest za tą bramą. Nie wiedziałam, czego się spodziewać po nieśmiertelnej istocie, ale Jacob jest taki ludzki. Przez te wszystkie lata na pewno wiele widział. Zgromadził tyle wiedzy i doświadczeń. Aż trudno to pojąć. A jednak przez całe pokolenia okłamywał swój lud. Wszystko w imię tej tajemnicy. Jakie cudowne możliwości kryje w sobie boskie źródło. Czy ludzie w końcu poznają prawdziwą naturę duszy? A może dokonają niesamowitego odkrycia naukowego? Jedno jest pewne. Nie może wpaść w ręce Trójcy.